Więc chcę poruszyć trzy kwestie. Protestów rolniczych, jutrzejszej wizyty prezydenta Zełenskiego i wyroku Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Po pierwsze, chciałbym wyrazić solidarność z rolnikami, którzy dzisiaj protestowali w Brukseli. Oni bronią europejskiego rolnictwa. Państwa europejskie scedowały swoją politykę rolną na Unię Europejską po to, żeby ta stabilizowała rynki rolne. Okazuje się, że otwierając granice, a to na towary z Ukrainy, a to teraz na towary z Ameryki Łacińskiej, te rynki są zagrożone, destabilizowane konkurencją tańszą i niespełniającą unijnych standardów, także niekontrolowaną. Europa z samowystarczalnego żywnościowo kontynentu zmienia się powoli w importera żywności. To zagraża naszemu bezpieczeństwu i przyszłości naszego rolnictwa. To trzeba zatrzymać. Także szacunek dla tych rolników, którzy dzisiaj, także rolników z Polski, którzy dzisiaj w Brukseli dali wyraz sprzeciwu europejskich rolników. Druga sprawa to wizyta jutrzejsza prezydenta Zełenskiego tutaj w parlamencie. To, co warto podkreślić, to że prezydent Zełenski, goszcząc w naszym parlamencie, zdaje się, że po raz pierwszy od kiedy jest prezydentem, ani jego dyplomacja nie wystąpili o spotkanie ani z posłami, ani nawet z reprezentantami wszystkich klubów. Jutro podczas spotkania z prezydentem Zełenskim ani w Sejmie, ani w Senacie nie będzie nikogo z żadnej z partii opozycyjnych. Prezydent Zełenski najwyraźniej nie był zainteresowany spotkaniem z tymi, którzy są do jego polityki trochę bardziej krytyczni. Nie będzie jutro okazji rozmawiać z prezydentem Zełenskim dla polskich posłów, dlatego chciałbym dzisiaj zaapelować, aby prezydent Zełenski zechciał jutro przynieść nam jakąś dobrą nowinę, na przykład wiadomość o generalnym odblokowaniu ekshumacji polskich ofiar na ziemiach, które, za które odpowiada w tej chwili państwo ukraińskie. Ta kwestia powinna być załatwiona już dawno temu, zgodnie z obyczajami kręgu cywilizacyjnego, do którego Ukraina aspiruje, to znaczy kręgu cywilizacji zachodniej, cywilizacji chrześcijańskiej, w której każdy ma prawo pochować swoich zmarłych. Ostatnia sprawa to skandaliczny wyrok Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Jesteśmy świadkami próby uzurpacji kompetencji do kształtowania ustroju państw członkowskich przez instytucje unijne. Przez ciała powołane traktatami, obsadzane nie tylko prawnikami, ale także ludźmi, którzy byli czynnymi politykami i naruszania naszych zasad konstytucyjnych. My możemy mieć zastrzeżenia do swojego Trybunału Konstytucyjnego, do tego, jak on działa, jak on wygląda. Powinniśmy go naprawić jako polscy politycy, osiągając tutaj jakiś konsensus. Natomiast żadne unijne ciało nie jest od tego, żeby nam blokować, uchylać, czy nawet oceniać funkcjonowanie naszych ciał konstytucyjnych. Jest to całkowicie poza traktatami i w naszej ocenie, w mojej ocenie powinno zostać potraktowane po prostu jako niewiążąca opinia polityczna. Każdy ma prawo wyrażać opinie polityczne, mamy wolność słowa w Europie, natomiast nie jest to część porządku prawnego, w którym powinniśmy funkcjonować. To jedyna myśl prawna, która stoi na straży polskich wartości konstytucyjnych i suwerenności naszego państwa na gruncie obecnie obowiązującej w Polsce konstytucji. I mam nadzieję, że tutaj się zgadzamy, niezależnie czy popatrzymy w prawo, po środku czy w lewo, że wszyscy stoimy na gruncie polskiego konstytucjonalizmu, a nie unijnego uzurpacjonizmu. Dziękuję bardzo. To był koniec mojego oświadczenia poselskiego, do którego również jako poseł mam prawo.